Hej wszystkim!
Wszystkim! Dobra, yy, dzisiaj jestem z... Dziś jestem z kwiatuszkiem i sorry za moją zawiechę, <laughs> że tak powiem, bo nic nie... Po prostu się zagapiłam na, na, na siebie. No dobra, wiem, ja nie wiem, to jest. Yy, I dzisiaj wam przedstawimy e, moje meble dla L P S. Od razu mówię, że nie wszystkie. <laughs> Dobra, więc ja zacznę może, okej?
Okej.
<laughs> No to moim pierwszym mebelkiem będzie, będzie łóżko. Dobra, przesuńmy się <laughs> trochę, bo nie ma miejsca w kadrze. Takie łóżko jest od takich królików i ma wyjmowany materac, ale trochę trudno robić to wszystko jedną ręką w sumie. A, sorry za moje ręce, bo je widać strasznie, takie łóżko. Mam jeszcze żółte yy, i jeszcze niebieskie. I jeszcze wam pokażę magię. E, nie mogę tego zrobić. O kurde. Kurde. O, poczekajcie chwilę. E, tak. Zacznij, proszę, może sobie tutaj. O kurde, nic nie widzę przez to. E, Okej, sorry za, za... I jeszcze mówię, przepraszam za moje dziadowskie światło, bo jest beznadziejne. Teraz kwiatuszek, twoja kolej.
Pokażę Wam szafkę, którą y, zrobiła z, y, Krystel. Krystal.
Krystal!
Tak, Krystal. Jest to szafka komoda, można powiedzieć.
<laughs>
Jest zrobiona z papieru, jest ekstra. Mega mi się podoba.
Ej, jeszcze zapomniałaś wspomnieć, że na niej są takie jakby ołówkowe wzorki i serduszka.
Tak, ołówkowe wzorki są na niej zrobione.
Tutaj w kamerze o wiele to bardziej widać niż na żywo.
Tak.
I szczerze mówiąc, trochę mi się nie podoba, no bo jest cała z papieru, a, ale nie miałam kartonu.
Racja. A mi się jednak trochę podoba. Jest taka delikatna.
No, no, biała, bo nie chciało mi się jej kolorować. Dobra, teraz ja. <laughs> Ja mam takie oto biurko. Takie duże biurko, więc musimy trochę miejsca w kadrze zrobić. O takie. I ono było po prostu z zestawu L P S z... Yy, jak był sklep ze zwierzętami, co tam Blight była, ale, ja, ale Blight mi się zgubiła. No może nie zgubiła, ale ja ją zepsułam, bo, bo tak. <laughs> Niechcący to zrobiła. <laughs> Bawiłam się nią i, i tak to jakoś dziwnie wyszło. Okej, teraz kwiatuszek, chodź tutaj, bo ciebie nie widać w ogóle.
Już mnie widać. Kolejną rzeczą jest stół. Taki przezroczysty, więc go bardzo jakoś nie widać.
<laughs>
Ale jest zrobiony z... Przy... Służył jako przykrycie do pojemnika od gumek Lumbens.
No.
I zrobiliśmy to jako stół do L P S.
<laughs> No. E, następną rzeczą... Oj.
Następną rzeczą, jak były u mnie te, jak to się nazywa? Yy, łóżka, <laughs> przepraszam za moje zabiegi, to i kołderki. Może to nie jest mebel, ale, ale tak chciałam to. Była taka różowa w kropki, niebieska w kropki i żółta w kropki. Oczywiście po drugiej stronie też mają taki materiał. Teraz kwiatuszek. Teraz, bo chciałam zrobić.
Kolejną rzeczą jest stolik, który był w zestawie od L P S. Wygląda tak. Wygląda trochę jak nerka.
Ej, ej kwiatuszek, muszę ci coś powiedzieć. Ten stolik to dzisiaj strasznie do nas pasuje.
<laughs> No właśnie zauważyłam, że pasuje do moich okularów i do twojej kokardki.
<laughs> I do mojej spódniczki, i do twojej.
I do... No, no jasne.
A
Więc wygląda on tak. Jest fioletowy. Jest bardzo ładny, bardzo przydatny.
e, jak nie chcecie stawiać e, na przykład na zestawie w domku dla pet shopów jakiegoś ogromnego stołu, to ten jest e, idealny. Dobra, moją następną rzeczą jest, yy, że tak powiem, cała szafa, którą zrobiłam z budy dla, z budy dla L P S. Taka ogromna, trochę mi się nie mieści w kadrze. A nie wiem, co w niej robi komputer. Trochę dziwne. I tutaj mam całą masę ubrań, ale tego wszystkiego już nie będę Wam pokazywała oddzielnie. A tutaj jest zazwyczaj okulary, które kwiatuszek bardzo <laughs> często nosi. Przynajmniej u mnie. <laughs> Dobra. Oj, przepraszam, że się tak przewróciłam przed kadrem.
Kolejną rzeczą jest dywan, który też jest z zestawu L P S. Jest on duży, więc trochę będzie, trochę tak, mogę kadr cały właśnie zasłonić.
<laughs> Może zasłonić tym cały kadr.
No ale jest duży, jest naprawdę z super materiału, jest miękki i ekstra, polecam naprawdę.
Już mi się przypomniało, jak kiedyś się tam bawiłam tymi pet shopami, nie? I używałam tego, yy, tego, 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 jak to się nazywa? Dywanu do tego i tak szły pet shopy i taki. <laughs> Tylko wcale się tak nie przewracały jak ja.
<laughs> Śmiesznie.
E, dobra. I mam taki drugi. I taki laptop. Też oczywiście Apple. <laughs> Czy jakoś tam inaczej. I w środku mam tapetę kota, bo taką chciałam. Wiem, trochę głupie, że ja tak na koty, a mój ulubiony pet shop to kot. To kot. To pies. I tutaj taka klawiatura. Wiem. Fokus. I tutaj kolejny, tylko tym razem z napisem L P S i jabłkiem i jeszcze na czerwono.
Ach, i taki. Tego już robiłam w domu. I kolejny. Tym razem Nokia. <laughs> Ukradłam go Zakowi na chwilę. <laughs> No i tak powiem, nie za ciekawa tapeta, ale okej. Dobra.
Poduszka. Niestety Krystal nie pamięta, skąd ona jest, ale prawdopodobnie od jakiegoś zestawu.
Nie, nieprawda.
Nie? Jednak nie.
Nie, nie.
No ale nie pamięta po prostu, skąd ona jest, ale jest naprawdę z mega świetnego materiału. Jest delikatna, więc no, polecamy <laughs> bardzo.
<laughs> Ja polecam.
Wygląda jak, znaczy ma kształt kokardki.
No przecież już chyba mówiłaś. Chyba. <laughs> Dobra, trudno. Moją następną rzeczą jest taka oto toaletka. Au. <laughs> Z L P S. Ona jest z zestawu, chyba widać po tej naklejce tutaj. I nie wiem, skąd na niej się wzięły bilety, ale okej. Ja ją tutaj przyozdobiłam. Tutaj napis taki L P S. Bo nie chciałam zostawić ją. Kamera nam... Um, bardzo przepraszamy.
Ale kamera nam zwiała.
Um, no ale to jest telefon i dzięki etui tak to po prostu stoi i... I dlatego tu w ogóle stoi i przepraszamy bardzo za to, a my już nagrywamy ponad prawie dziesięć minut. Dobra, przechodząc <laughs> dalej do tej toaletki. Yy, nie rozumiem, czemu oni zrobili tutaj zdjęcie tego kota na naklejkę, jak tutaj może być jakikolwiek inny pet shop. Trochę kwiatuszek to podobne do ciebie.
No właśnie, właśnie zauważyłam.
Gdybyś miała tą kokardkę, co ja mam.
Trochę jest podobny do mnie.
Jak gdybyś miała tą kokardkę, co ja mam. Nie?
No, to całkiem, całkiem.
No, tylko, tylko ty masz inny kolor <laughs> oczu. O ja cię nie wiem, czy ja to wstawię na tego YouTube'a. Dobra. Następną rzeczą, którą przedstawi Różek.
Jest to drabina.
Raczej dwie.
Drabinki, dwie, do łóżek, które pokazywała Krystal. Wyglądają one tak, pokażę może pojedynczo. Wyglądają one tak, są takie same, więc pokażę tylko jedną, bo niczym się nie różnią. Mają po pięć schodków. No i...
Schodków? Szczebelków.
No ja mówię schodków.
Okej.
No wygląda tak. Jest biała, więc bardzo ładna.
Moją następną rzeczą jest waga, która jest ogromna. <laughs> I o kurde, postawiłam ją nie. I ona...
I to wszystko się nie... Oh my god, nie wiem, co nam się dzisiaj dzieje. <laughs> Ja chyba tego nie... Okej, i to jest taka waga, <laughs> która na serio waży, że tak powiem. No patrzcie.
Aż kwiatuszek spadł z łóżka.
<laughs> No. I ona tak jakby waży na serio, ale na serio nie waży. No co ja mówię w ogóle? <laughs> To nie ma sensu.
Mamy również kocyk z zestawu, a do tego właśnie poduszka, to jest z zestawu L P S.
A do tego poduszka.
Też jest właśnie z takiego delikatnego materiału jak e, dywan. <laughs> Więc no, tutaj mnie Krystal trochę rozśmiesza, ale damy radę. Trochę się pobrudziło od czegoś, ale nie zauważajmy tego. Nie patrz.
No bo to już jest stare. To ma jakieś... To ta, tamten kocyk, co kwiatuszek przedstawiała, on ma jakieś dwa lata przynajmniej. <laughs> Więc musiał się czymś po...
Więc trochę lat już ma, prawda?
No. No to następnym rzecz, rzeczą jest takie pianino, które wygląda prawie jak prawdziwe. A na serio, a kwiatuszek, co ty robisz, bo...
Gram na pianinie.
Oh my God. I to jest zwykła temperówka. Tutaj jest taka dziurka, jest mało widoczna. O, patrz, tutaj widać. Co? E, zaraz będziemy kończyć, <laughs> chociaż prawie połowę dobra. To tylko była polo, po, polowa. E, pokażę jeszcze e, tutaj wam e, kamerę trochę odsunę, mam nadzieję, że nam nie spadnie tym razem. Już to było po raz setny. Przepraszam za to, kwiatuszek nie umie być poważny. I tutaj jest takie krzesło. Dobra, odsuniemy się, żebym mogła to pokazać. Patrzcie, i tutaj jest takie czarne krzesło, które, na którym na przykład Pet Shop może... Okej, fail. Pet Shop może usiąść i wtedy można się pobawić, że, że gra na pianinie. I w ogóle. Dobra. Następną rzeczą jest koszyk na pranie. Wiem, trochę głupio to brzmi, ale mam go od lalek. Nie pamiętam od jakiego zestawu. I ostatnią rzeczą w tym odcinku jest taki oto fotel.
Taki fotel o. Fotel. No, co ja mam z tym mówieniem? Taki o. Dobra, po prostu był od takiego zestawu L P S, w którym był samolot i jak tak przystawię do kamery, to mogę zakryć cały kadr. Właśnie to teraz zrobiłam. I w ogóle. Teraz y, małe info. Oj, y, kwiatuszku trochę się prze... Małe info. I nie, ja przepraszam za to, że kamera nam spadała, bo ona stoi na skrawku parapetu. Po prostu nie chciałyśmy schodzić na podłogę.
Prawda?
<laughs> Jakbyśmy zeszły na podłogę, to byłoby jeszcze gorzej.
Byłoby ciemno, bo to światło tak wpada, żeby było ciepło. Ciemno, ciemno po prostu.
Ale byłoby jeszcze gorzej, bo jakby mi telefon spadł na podłogę szybą, to nie wiem, co by się stało.
No to by było bum.
A no, szyby bum. I wtedy by odcinek się o wiele gorzej skończył niż w tych warunkach.
No właśnie.
O, a teraz mieliście to po prostu super wrażenie, że spadacie w dół, <laughs> jak spadała kamera.
Ale również mieli fajnego gościa.